Hej, dzisiaj kolejny odcinek tortu od podstaw. Pokażę Wam, jak otynkować tort. Zapraszam. Zaczynamy od przygotowania tynku, którym będziemy obkładać nasz tort. Ja będę korzystać dzisiaj z ganaszu z białej czekolady i masła w proporcji 1:1. Wszystkie dokładne gramatury znajdziecie oczywiście w opisie pod tym filmem oraz na moim blogu. Jeśli będziecie korzystać z robota planetarnego, do wykonania tego tynku najlepiej użyć końcówki płaskiej, czyli tego takiego trójkącika pustego w środku, do ucierania masła. Ja dzisiaj korzystam z robota ręcznego i będę używać tych oto mieszadełek. Moje masło jest już w miseczce. Masło musi być koniecznie miękkie, w temperaturze pokojowej. Biała czekolada też już rozpuszczona, czeka na ubite masełko. Zarówno biała czekolada, jak i masło w tej samej podobnej temperaturze, najlepiej w temperaturze pokojowej, nie mogą być zbyt ciepłe, bo nasz tynk będzie bardzo rzadki i ciężko będzie nam się z nim pracowało. Od czasu do czasu wyłączamy nasz mikser i przemieszujemy i mieszamy zawartość naszej miseczki, żeby masło równomiernie się ubijało. Po około 8-10 minutach ubijania na najwyższych obrotach nasze masełko jest już gotowe. Zobaczcie, jakie jest piękne, jaśniutkie i puszyste. Jest troszkę pęcherzyków powietrza, ale na sam koniec całość odpowietrzymy, mieszając masę. Teraz do naszego ubitego masła dodajemy białą czekoladę stopniowo. Jeśli robicie to przy użyciu miksera robota planetarnego, to będzie to dużo łatwiejsze niż mikserem ręcznym. Zobaczcie, jaką ma konsystencję. Teraz musimy go tak troszeczkę pomasować, żeby wszystkie pęcherzyki powietrza zniknęły i krem był gładziutki. Nasz tynk już gotowy. Teraz zajmujemy się tortem, który jest już gotowy do wyjęcia z rantu po nocy w lodówce. Najpierw obkrajujemy dookoła, tak żeby żaden biszkopt ani krem nie został na rancie i wysuwamy ku górze.
Pięknie wyszedł. Teraz możemy nożem objechać tort dookoła, żeby pozbyć się nadmiaru kremu. I zabieramy się za pierwszą warstwę tynku. Pierwsza warstwa, czyli tak zwana warstwa okruszkowa. Jej funkcją jest zlepienie wszystkich okruszków naszego tortu, tak żeby był gładki i przygotowany pod ostateczne warstwy kremu. Ja zaczynam od góry i takim okrężnym ruchem, obracając talerz, ściągam krem z górnej warstwy tortu na boki i wygładzam bok. Warstwa okruszkowa jest najcieńszą warstwą w torcie, więc tego kremu nie musimy dawać jakoś bardzo dużo. Ważne tylko, żeby cały tort został nią pokryty. Jak już mamy tort w takim stanie, bierzemy szpachlę do tynkowania i całość wygładzamy. Ja zaczynam od boków. Ważne jest to, aby trzymać szpachlę pod kątem 30 stopni. Postaram się Wam to pokazać. Nieruchoma ręka prawa trzymająca szpachlę, lewą obracam talerz. I teraz wygładzamy górę. I jeszcze raz boki. Ok, i tak przygotowany torcik leci teraz na około pół godziny do chłodni. Wycieramy jeszcze ten brudny podkład, żeby to masełko z czekoladą nie zastygło nam na podkładzie, bo potem będzie bardzo trudno je usunąć. Pierwsza warstwa już schłodzona, czas na kolejną. Tynkowanie drugą warstwą zaczniemy od ścięcia na równo nadmiaru tynku z boku. I druga warstwa, tak samo jak w poprzedniej, zaczynamy od góry. Druga warstwa jest już zdecydowanie grubsza niż pierwsza. Dajemy większą ilość ganaszu i pokrywamy wszystkie niedoskonałości.
I wyrównujemy. Ostatnie przeciągnięcie. Teraz uzupełniamy wszystkie niedoskonałości na naszym tynku, tak żeby chłodzić go już idealnie gładkiego. Ok, i w takiej postaci zostawiamy tort. Te wszystkie brzegi, które tak nieestetycznie nam tutaj wystają, będziemy przecinać po schłodzeniu drugiej warstwy i trzecia będzie już taką warstwą ostateczną, warstwą dekoracyjną i wygładzimy go już na gładko z ładnym kantem. Czas na ostatnią warstwę. Zaczynamy od ścięcia. Odpowiada mi już taka forma wygładzania tortu na górze. Nigdy nie robię tego, żeby było idealnie gładkie, więc ostatni raz zajmuję się teraz bokami i już dosłownie odrobinką kremu wyrównuję wszystkie niedoskonałości, które jeszcze gdzieś tam widzę. I tak gotowy torcik po trzech warstwach tynkowania leci do chłodni i po schłodzeniu Ścinamy górę. Ta część jest idealnie wygładzona. Gdy tynk się schłodzi, ciepłym nożem odkrajujemy ten nadmiar, który tutaj został, i mamy idealny kacik naszego tortu. Nasz torcik jest już super ekstra schłodzony, teraz zostało tylko wyrównać górę. I tak się prezentuje już otynkowany torcik. Mam nadzieję, że filmik Wam się podobał i zapraszam Was oczywiście do subskrypcji mojego kanału. Buziaki!